Jules, czujesz, jak coś pięknie pachnie?
No moja droga, to jest jeden z tych zapachów, które jeszcze nie są wiralem, ale na pewno wkrótce się nim staną.
A kochana, i mamy tych produktów zdecydowanie więcej, więc zobaczcie odcinek do końca.
Dobra, Paula, jestem mega ciekawa, co Ty przyniosłaś i dlaczego te produkty są dla Ciebie wiralem.
Julia, słuchaj, ja się bardzo dobrze przygotowałam i przyniosłam sporo produktów, zresztą pewnie już to widziałaś.
Mhm.
I zaczniemy sobie od błyszczyków od marki R E M Beauty. Ja nie wiem, czy Ty kiedykolwiek używałaś tych produktów.
Nie, nie używałam, ale w ogóle słyszałam też od wielu osób, że one są ekstra. One mają taki śmieszny też aplikator, no i widziałam, że nasza Kajka, e, jedna z naszych content creatorek, się bardzo zachwyca nimi.
Tak. I to w zasadzie od Kai się zaczęło, ponieważ Kaja mi powiedziała, jak te produkty weszły.
Mhm.
Mówi, Paula, musisz przetestować te produkty do ust, bo one w ogóle się nie lepią. E, dają efekt takiego bardzo subtelnego, ale jednocześnie mocnego glow, bo wiesz, one nie mają takiej, zresztą musisz zobaczyć na dłoni.
Dobra.
Myślę, że musisz się sama przekonać. E, bardzo silnie nawilżają usta. E, są skupione tak naprawdę wokół e, owoców, e, na przykład owocu granatu, truskawki, także łączą e, tak naprawdę makijaż i pielęgnację, e, co jak wiesz, ja bardzo sobie cenię w kosmetykach. I słuchaj, te błyszczyki występują w wielu odcieniach i tak naprawdę możesz sobie aplikować je solo albo właśnie z konturówką i my w pracy właśnie z Kajką zazwyczaj mamy ciemniejsze konturówki i jaśniejsze błyszczyki na środku ust i moim zdaniem to wygląda rewelacyjnie.
Mhm. No dobra, to co jeszcze tam ciekawego z makijażu masz?
Produkt, który jest nowością i ja jestem przekonana, że on będzie wiralem na sto procent, a jest to puder od marki Sephora Collection, BLUR IT. Nie wiem, czy miałaś przyjemność w ogóle go otworzyć i zobaczyć, jak on wygląda w środku.
Nie, nie miałam w ogóle okazji jeszcze go testować i w ogóle chyba bardzo chętnie bym sobie go wypróbowała za chwilę.
Słuchaj, Jules, przede wszystkim on w środku ma taki uroczy, mały, cute puszek.
Mega słodziutki.
I to jest bardzo praktyczna rzecz w tak naprawdę reaplikacji produktów w ciągu dnia.
Mhm.
Ten produkt się nie wysypuje, co jest, uważam, również bardzo in plus, ale najważniejsza jest formuła i to, jaki efekt on zrobi na skórze, bo on ma właściwości bardzo silnie wygładzające, jest ultra drobno zmielony. Ja jestem ciekawa, co powiesz, jak zaaplikujesz go na skórę, a następnie dotkniesz tego miejsca z pudrem.
Ja już widzę, że on w ogóle pięknie odbija światło, bardzo ładnie już wygładza skórę, ale nie robi takiego sztucznego efektu, bo często te pudry wygładzające, wiecie, one aż robią taki mega, mega mat i to wygląda nienaturalnie.
Mhm. I też podkreślają strukturę skóry.
Mhm, dokładnie. A tutaj jest faktycznie ona bardzo gładziutka, ekstra i on jest bardzo lekki, w ogóle go praktycznie nie czuć.
Gładka. Tak. W ogóle go nie czuć, w ogóle go nie widać, ale jednocześnie spełnia swoją funkcję, czyli po prostu bardzo ładnie utrwala ten make-up i daje taki efekt mocnego bluru. E, no nie wiem, e, test na żywo.
Sprawdzimy to, sprawdzimy od razu.
Lecimy.
On w ogóle występuje w trzech odcieniach. Ja uważam, że ten w kolorze żółtym i ten w takim delikatnym różowym kolorze przy naszej europejskiej karnacji sprawdzą się idealnie. Jules jest zadowolona, ja ją dobrze znam i widzę, że ta mina mówi więcej niż tysiąc słów.
I ja Wam muszę to pokazać na połowie, bo to będzie w ogóle bardzo mocno widoczne. No dobra, chyba tutaj nie trzeba nic więcej dodawać. Jest, jest naprawdę rewelacja, jeśli chodzi o wygładzenie, e, utrwalenie.
No jest świetny.
Jestem ciekawa, jak to będzie się trzymało, ale przede wszystkim no, jest po prostu niewidoczny. Super.
Czyli uważasz, że moja polecajka jest już w Twoim mniemaniu wiralem, tak?
Tak, tak, tak. U mnie na pewno będzie.
Rewelacja. Nie rzucam słów na wiatr. No dobrze, Jules, ale ja ufam Tobie jak nikomu innemu, jeżeli chodzi o kwestię poleceń makijażowych i ja widzę, że masz produkty, całe dwa. Jednego w ogóle nie znam, jeden to jest absolutny must have i też nie rozumiem, dlaczego on w dalszym ciągu nie jest wiralem, więc proszę, pokaż mi je.
Chyba wiem, o czym mówisz, czyli o korektorze z NARS.
Yes.
Słuchajcie, to jest chyba produkt, bez którego ja już naprawdę nie umiem. On jest zawsze i w mojej kosmetyczce, i w moim kufrze makijażowym. I to jest taki produkt, który ratuje w każdej sytuacji, jeżeli chcemy coś zakryć, a nie chcemy, żeby to było widoczne na skórze, no to na pewno ten produkt sobie da z tym radę.
Mhm.
Czy to są jakieś mocne zasinienia pod okiem, bo mimo to, że jest on w słoiczku i jest taki kremowy, można go stosować śmiało pod oko. Czy to są jakieś blizny widoczne, czy to są tatuaże, czy to są na przykład nieudane próby makijażu permanentnego, który chcemy skorygować, czy na przykład wyrównać idealnie kształt ust czy kształt brwi, no to mhm,
Zgadza się. To jest taki idealny produkt też do podczyszczania makijażu, do takiego final touch i on ma takie wykończenie soft matte, bym powiedziała.
nawet tak się nazywa.
Pięknie, tak, pięknie, o dokładnie, pięknie odbija światło i w ogóle nie wygląda ciężko na skórze, więc w ogóle ma piękne kolory i tak naprawdę osoby i z jasną karnacją, i z troszeczkę ciemniejszą są w stanie idealnie taki kolor do siebie dopasować.
Tak, jest mega, mega wydajny. Już o tym korektorze też opowiadałyśmy wielokrotnie, na pewno w odcinku właśnie o korektorach i powiem szczerze, że jeszcze się nie spotkałam z żadnym innym tego typu produktem, który mógłby gdzieś go zastąpić i od lat niezmiennie uważam, że jest to top of the top.
Mhm. Approved.
I lecę dalej z drugim produktem, który też dobrze znasz, czyli pędzel. Słuchajcie, ten pędzel to jest absolutny game changer, ma cudowno, cudowny kształt, e, takiego troszkę języczka, idealnie rozprowadza wszystkie kremowe, płynne produkty, e, dosłownie tworzy efekt tafli na skórze.
Mhm.
Zarówno ja go uwielbiam do podkładu, ale i też do konturowania na mokro, do różu właśnie na mokro. No, to jest taki mój naprawdę pędzel, bez którego ciężko mi się obyć i nawet jak mam ileś czystych pędzli w kufrze, to i tak zawsze po prostu umyję go, żeby go mieć do każdego makijażu pod ręką.
Ja w ogóle muszę powiedzieć, że zobaczyłam ten pędzel u Julki na jednej sesji, gdzie Jula wykonywała makijaż na modelce i tak przeglądałam się troszkę z daleka, mówię, jakim ona to pędzlem aplikuje? I tak podchodzę, tak z jednej strony, z drugiej i w końcu mówię, Jula, jaki ty masz pędzel? Bo po prostu podkład, który aplikowała tej dziewczynie, no wyglądał idealnie. No i Jula mówi, nasza Sephorka. I ja mówię, który to jest, bo po prostu nie znam tego pędzla. I serio, od momentu, kiedy ja kupiłam sobie ten pędzel, to autentycznie nie używam gąbki do makijażu.
Mhm.
To jest, gdzie wydawało mi się, że to jest w ogóle niemożliwe do zastąpienia, to ten pędzelek numer czterdzieści siedem approved ponownie. No dobra, Jules, a powiedz mi coś więcej o tym, bo ja przyznam się szczerze, nigdy nic nie używałam od marki Pat McGrath. To wygląda na róż, a jak wiesz, ja i róż bardzo się lubimy, więc proszę powiedz mi, dlaczego ten produkt powinien być wiralem, a nie jest?
Tak, tak, zdecydowanie. Ja jestem absolutnie zdziwiona i to jest jakby chyba fakt tego typu, że jest naprawdę bardzo dużo tych różnych różów w kremie aktualnie w ofercie, ale uwierzcie mi, że ten jest zupełnie inny niż wszystkie inne.
Mhm.
Ma tak nietypową konsystencję.
A mogę?
Tak, możesz, oczywiście. Ona jest ciężka do opisania i powiem Wam, że właśnie dzięki tej konsystencji on się idealnie przykleja do skóry, sprawia, że ta skóra jest taka wypełniona i moim takim trikiem jest nakładanie go w ogóle na koniec makijażu, kiedy już cały makijaż jest przypudrowany, żeby go delikatnie wklepać gąbką i pokażę Wam to teraz, żeby nie być gołosłowna, a możemy na Tobie, oczywiście.
Mm. Na mnie? Proszę, działaj.
Proszę bardzo, więc ja go sobie nabieram właśnie na gąbeczkę i takim ruchem tapującym go doklepuję i on dosłownie tak pięknie dodaje blasku skórze, sprawia, że policzek się unosi dosłownie w moment.
Show me.
Tak, zobacz, no i to wygląda po prostu przepięknie na skórę taką nawilżoną, zdrową.
W ogóle to jest taki mokry, mokry wet look.
Mhm.
To w ogóle jest mega też modne i takie popularne, wiralowe teraz. Nie, no mega.
Tak, ale to, co jest zaskakujące, to właśnie, mimo to nie, absolutnie, nie robi plam, nie robi dziur, nawet na przypudrowaną skórę.
On nie robi dziur.
I jeszcze świetne jest to, że mimo, że on jest jakby w odczuciu taki zastygający na skórze, no to po prostu cały czas wygląda na mokry. Nie ma żadnych drobinek, więc to jest tylko taki efekt właśnie tego takiego wilgotnego odbicia światła, ale absolutnie się nie zjeżdża, nie rozciera, nie zmywa w ciągu dnia.
Trochę to wygląda jak połączenie różu z takim mokrym, mokrym rozświetlaczem, nie?
Mhm.
Dobrze, Julia, jak tak patrzę na nasze produkty, to myślę, że czas na jakieś produkty do pielęgnacji.
Nie mogła się doczekać.
Nie mogłam się doczekać.
<laughs>
I niestandardowo, ale zacznę od pielęgnacji włosów.
Mhm.
Ja ogólnie uważam, że produkty do włosów od Sephora Collection są totalnym, ale to podkreślam, totalnym sztosem, bo zarówno szampony, jak i odżywki są świetne, ale miłość jedna i wielka należy do tego produktu. Ja nie wiem, czy tego używałaś. Pewnie to jest głupie pytanie, ale zadam je tutaj.
Tak, tak. Tak, używałam, uwielbiam, ale w zasadzie powiem szczerze, że większość tego opakowania zużył mój mąż, który po prostu jest ogromnym fanem tego produktu.
Używałaś, tak? Mhm. To nie jest jedyny pan, bo bardzo często w ogóle w perfumerii, do perfumerii wracają panowie, którzy podbierają swoim partnerkom bądź żonom ten produkt i mówią, że to jest świetny produkt również właśnie do mycia zarostu.
Mhm.
Nie wiem, czy o tym słyszałaś.
O nie, tego nie słyszałam.
Tak, aczkolwiek no, generalnie marka Sephora nie poleca i nie rekomenduje używania tego typu produktu do zarostu, natomiast no, jest to jakiś feedback, który mamy od naszych klientów, ponieważ ten produkt, a może powiem, co to za produkt, bo chyba jeszcze to słowo nie padło, czyli peeling do skóry głowy, który jest jednocześnie szamponem. I ten produkt posiada ocet z jabłek, który nadaje takiej miękkości, lekkości, błysku właśnie włosom, więc również zmiękcza twardszy zarost i posiada sól.
Mhm.
I ta sól się świetnie rozpuszcza, bo nie wiem, czy um, spotkałaś się kiedyś z tego typu produktami, które mają właśnie jakąś wkładkę mechaniczną, że ciężko jest wypłukać to z włosów.
Tak.
A tutaj nie ma tego problemu, ponieważ ta sól pod wpływem ciepła wody, ona się delikatnie rozpuszcza, pięknie się pieni, pachnie, no w ogóle zupełnie inny level wieczornej pielęgnacji w łazience.
Mhm. No mój mąż na pewno chwali sobie bardzo to, że on jest mega wydajny, dosłownie niewielka ilość jest potrzebna i przede wszystkim on daje efekt takiego naprawdę super oczyszczenia.
Mhm.
Dzięki temu no, czujemy, że mamy taką świeżość po prostu na tej skórze głowy, ale też on pięknie odbija włosy od nasady, więc jeżeli gdzieś tam zależy Wam na tej objętości, boicie się tego, żeby te włosy były przyklapnięte, no to to jest taki produkt, który idealnie się do tego sprawdzi i jego można stosować właśnie zamiennie zamiast szamponu od czasu do czasu, tak najlepiej raz na dwa tygodnie, żeby właśnie pod, podtrzymać ten efekt.
Tak, zdecydowanie. Świeżości na włosach.
Tak, dokładnie. No to ja teraz, Paula, zacznę z kolejnym produktem i ja wiem, że tutaj Ci coś podkradłam, bo marka Erborian jest jedną z Twoich ulubionych i na pewno nie będziesz miała żadnych wątpliwości co do mojego wyboru. Jest to nowe serum, bo dobrze znamy już ten taki olejek na noc, yy, mocno taki regenerujący i to jest niekwestionowany viral, ale jakiś czas temu do portfolio dołączyło właśnie to serum dla osób, które boją się tych konsystencji takich olejkowych i szukają czegoś, co będzie bardziej lekkie, właśnie takie wodniste, co pozostawi mm, taką właśnie lekkość nawilżenia na skórze, no to to jest naprawdę rewelacja.
Absolutnie. Mhm. Nie jest to produkt tłusty, tak naprawdę przepięknie pachnie.
Tak, kocham.
E, może używać go każdy, a efekt, jaki zobaczycie na skórze, to jest właśnie takie rozświetlenie, nawilżenie, napięcie. W ogóle ten produkt działa na wszystkie siedem oznak starzenia się skóry. Ma kwas hialuronowy, ma delikatne kwasy P H A, które mają też takie właściwości mikrozłuszczające. No ja powiem tak, Erborian wytoczył sobie tutaj niemałe wyzwanie, ponieważ będzie ciężko im przebić jakimś nowym produktem, który pewnie kiedyś się pojawi, ten produkt.
Mhm.
No ja jestem absolutną fanką.
No oni nie, nie osiadają na laurach, naprawdę prą do przodu.
Także Erborian, czekamy, czekamy.
Czekamy, czekamy, czym nas jeszcze zaskoczą.
Tobie i Wam wisienkę na torcie i wisienkę w zapachu. Mm. Ja nie wiem, czy Ty znasz markę The Seven Virtues.
Tak, ja się już z tym spotkałam i kurczę, chyba dzisiaj Kajka będzie pa- padała w tym odcinku wielokrotnie.
Tak, Kaja, przepraszamy, to jest Twoja wina, ale zarówno błyszczyki, jak i zapach to polecenie Kajki. Generalnie ja przepadłam i pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj, jak właśnie jechałyśmy z Kają na warsztaty D C P i Kaja poperfumowała się tym zapachem w taksówce i ja mówię, dziewczyno, czym ty pachniesz?
Mhm.
Ja mówię, nie znam tego zapachu. I ona mówi, The Seven Virtues, Vanilla Woods. Ja mówię, co to jest za zapach? I faktycznie to był mój taki pierwszy kontakt z tym zapachem. Teraz ta marka jest aktualnie dostępna u nas w perfumerii w Galerii Krakowskiej. Więc no cóż ja mogę powiedzieć, wszystkie przepadłyśmy. No dobra, generalnie tytułem wstępu. Marka pochodzi z Kanady i słuchajcie, ta marka, jakby jej misją jest tworzenie takich luksusowych zapachów, które jednocześnie mają wspierać kraje, które objęte są konfliktami, więc mają też takie bardzo mm, ciepłe przesłanie. Są to marki bardzo transparentne, które po prostu wspierają e, ludzi w potrzebie. E, I to już jest taki pierwszy, pierwszy plusik, który ja sobie przy tej marce zaznaczyłam.
Mhm.
Natomiast zapachy, dlaczego te zapachy nie są wiralem, nie wiem, ale one są świetnymi takimi zamiennikami najbardziej wiralowych zapachów, które aktualnie są, ponieważ skupiają się wokół wiśni, wokół wanilii, wokół liczi, wokół klementynki, czyli generalnie
Tak, najbardziej hot nuty zapachowe, teraz najbardziej pożądane i też trwałe bardzo.
dokładnie. Tak, a wiesz dlaczego są trwałe?
No właśnie słyszałam, że one mają dosyć duże stężenia.
Tak, między dwadzieścia dwa a trzydzieści procent olejków eterycznych jest w tych zapachach, dlatego też ten zapach na początku może wydawać się bardzo delikatny, ale czujemy go autentycznie cały dzień.
Mhm. Tak, i ja właśnie miałam dokładnie to samo, jak poczułam pierwszy raz u Kai ten zapach, że ona cały dzień po prostu była poperfumowana i w momencie, jak po całym dniu przeszła obok mnie, to taka, tak, za nią, po prostu jak taki woal.
Ten zapach szedł za nią.
To jest ten zapach z ogonem, którego wszyscy poszukują, tak.
I jest w bardzo dobrej cenie, bo umówmy się, ale kosztuje ponad czterysta złotych za taką pojemność, więc uważam, że jest to naprawdę hot deal. No więc Jules, przechodząc sprawnie do testowania.
Wybierasz wiśnię czy wanilię, ponieważ przygotowałam Ci moim zdaniem dwa najpiękniejsze.
Mm, no i moje ulubione nuty zapachowe, ale zazwyczaj używam wanilii, więc przewrotnie dziś e, może jednak pójdę w wiśnie.
Bardzo proszę.
Mm.
Ja tutaj czuję luksusową wiśnię.
O, tak, to tu jest jakby luksusowo, zdecydowanie.
Jakby tak.
I ja już czuję, że po prostu jest tak intensywnie i tak e, zmysłowo, mm, że ja będę na pewno ten zapach czuła na sobie e, przez, tak, przez dłuższą chwilę.
Mhm. Cały dzień.
No mnie też się bardzo podobają te flakony, ten minimalizm, ta klasa, którą one w sobie mają.
Mhm.
E, bardzo chętnie bym na swojej półeczce nie jeden, jak i nie dwa i nie trzy, <laughs> tak, <laughs> postawiła zdecydowanie.
<laughs> Całą kolekcję. Ale myślę, że powinnaś jeszcze spróbować, może tym razem na dłoni tą wanilię, bo ona w ogóle przez markę nazywana jest, uwaga, karmelowym sweterkiem. No to jest tak słodkie i urocze określenie.
O. Takim karmelowym sweterkiem to ja bym się jesienią chętnie otuliła.
Mhm, dokładnie.
Mm. Nie no, jest przepiękne, naprawdę.
Piękne, prawda?
Jakby nic dodać, nic ująć.
Chyba tędy Jules szła.
I co czuć?
Czuć, czuć, czuć. Chodź jeszcze, chodź jeszcze. Mm. Pięknie, cudownie. <laughs> Cudownie.
No i Paula, miałaś rację. Ten błyszczyk cały czas tutaj jest, mega trwały.
Dokładnie tak. A Wy macie jakiś produkt, który nie jest wiralem, a według Was powinien być? Koniecznie podzielcie się z nami w komentarzu, bo ja i Jules mamy ochotę coś przetestować.